No co tam? Cześć! Hej! Cześć! Dawaj misia Rysia. Oddaj misia Rysia. Oddaj misia Rysia. Oddaj misia Rysia. Oddaj misia Rysia. Oddaj. Oddaj misia Rysia. Oddaj. Masz. Misiu? Misiu Rysiu. Misiu Rysiu. Gu, gu, gu. Misiu Rysiu, gu, gu, gu. Co ty robisz z misiem? Oliwka ile ma dzisiaj? 2,5 miesiaca, tak? 2,5 miesiaca masz? No? Ku, ku, ku. No? To pa.